Trochę to trwało, ale wreszcie dojechało Audio System X sto kropka dziewięć M D S P B T. M, bo mini D S P. No rzeczywiście jest to bardzo nieduży wzmacniacz o moc, o imponującej mocy. To jest dziewięciokanałowy wzmacniacz, osiem razy sto przy czterech ohmach, osiem razy sto czterdzieści przy dwóch ohmach, plus dodatkowy kanał centralny trzydzieści watów, no bo tam więcej wcale nie potrzeba. I to jest naprawdę kawał potężnego wzmacniacza, oprócz tego jest D S P. trzynastokanałowe D S P, czyli jeszcze dodatkowo są cztery wyjścia R C A na dodatkowe rzeczy, na przykład na wzmacniacz do subwoofera, ale oczywiście też ten wzmacniacz może subwoofer zasilić, tyle że raczej dwucewkowy, ponieważ to są niemostkowalne wyjścia, trzeba zasilić z dwóch kanałów taki subwoofer i wtedy będzie działało to znakomicie. sto czterdzieści watów razy dwa, no proszę Państwa, to jest dwieście osiemdziesiąt watów, to już całkiem, całkiem potężna moc. A zobaczmy, jakie to jest nieduże, to się właściwie pod dłonią mieści. Jeden z mniejszych tego typu wzmacniaczy i wszystkie kanały są kanałami klasy D i to bardzo dobrej klasy D, dobrej jakościowo klasy D. Wiele firm, <clears throat> żeby zaoszczędzić, tylko mm, dwa kanały w takim D S P-ku daje mocne i dobre jakościowo, a cała reszta jest klasy jakiejś starszej A B, H D i tak dalej, czyli generalnie zbliżone do końcówki mocy radiowej. A tutaj mamy wszystkie kanały bardzo mocne i o bardzo niskim poziomie zniekształceń, także ciekawa konstrukcja. Na razie nie ma do tego takich precyzyjnie dedykowanych kabli plug and play do różnych samochodów, być może kiedyś się pojawią. Jest to raczej produkt dla takiego samodzielnego instalatora. Są kable plug and play, które umożliwiają zapięcie tego wzmacniacza w samochodach z kością Quadlock, na przykład Audi czy Volkswagen. Quadlock jeden, Quadlock dwa. Natomiast nie ma jeszcze, przynajmniej w tej chwili, zobaczymy, co będzie dalej, do Mercedesa czy do B M W bez Quadlocka. Ale tak jak mówię, zobaczymy, być może się to wkrótce pojawi. Możliwości są bardzo, bardzo zaawansowane. Cena jest znakomita, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za dziewięciokanałowy wzmacniacz z trzynastokanałowym D S P. No powiem tak, no, nikt nie oferuje takiej ceny w takiej jakości. Co ten wzmacniacz ma? Ma przyłącze prądowe, takie masywniejsze. Przyłącza głośnikowe i cinchowe są poprzez kostki, poprzez kostki zrealizowane, czyli kosteczka z cinczami wyjściowa, cztery kanały wyprowadzone na opcjonalne zewnętrzne wzmacniacze. osiem dziewięć kanałów głośnikowych takimi moleksami wyprowadzonych i sygnał wejściowy sześć kanałów wyprowadzonych poprzez R C A, ale tutaj mamy Przełącznik. Dla każdej pary tych R C A mamy przełącznik high-low, czyli trzy przełączniki, trzy pary wejść, czyli możemy sobie zdecydować, czy tam wprowadzamy sygnał w wysokim poziomie, czy niskim poziomie. Wtedy wystarczy tylko taki konektorek R C A na gołe kable i można wejść sygnałem z wyjść głośnikowych fabrycznego radia na przykład na wejście tego, tego D S P K. To jest to wyjście sygnałowe na zewnętrzny, na zewnętrzny wzmacniacz. A tu są ka-, kable głośnikowe grubsze do większych mocy. Pierwsze wrażenia bardzo interesujący i bardzo, bardzo mocny wzmacniacz w przyjaznej cenie.